Hey, I'm feeling alright, just one of them days, everything alright. I like to keep this vibe throughout the day, if that's okay. Yeah, hey, everything's okay. Now I want this feeling that I'm having today to stay with me for the rest. Everybody come together, let's go, yo.
Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, to jest Call of Duty Black Ops dwa z komentarzem dogrywanym na temat. Dzisiaj mamy naprawdę bardzo ciekawy temat. E, jak ostatnio się w ogóle w każdym, e, w każdym komentarzu dogrywanym zdarza. Natomiast na początek powiem wam o ustawieniu mojej broni, czym tu grałem, co to był za gameplay. Otóż ten gameplay e, ugrałem na ósmym, między ósmym a dziewiątym e, poziomem po resecie statystyk. Także widzicie tutaj e, M P siedem z celownikiem laserowym. E, Plus do tego granat oraz granat ogłuszający, czegoś, czego normalnie nie stosuję, ale chyba jeszcze wtedy do tej broni nie miałem żadnego innego dodatku oprócz celownika laserowego. No i jeszcze miałem oczywiście ten celownik optyczny, ale jakoś kurczę oduczyłem się kompletnie grać z celownikami optycznymi, mi tylko one przeszkadzają w tej chwili w broniach, wolę jednak te celowniki mechaniczne. E, jako pistolet miałem pięć siedem, e, w tej chwili używam T K czterdzieści pięć, a jeżeli chodzi o moje atuty, jest to waga lekka i wojak dostępny dzięki atutowi jeden chciwość. E, na drugim miejscu jest twardy zawodnik, na trzecim zaś zręczność i aktualnie wagę lekką mam zastąpiony przy, przez przeciwodłamkowy, a zręczność przez maskę taktyczną i to jest najlepsze ustawienie na dominację. Ale słuchajcie, w ogóle jest godzina ósma trzydzieści. <laughs> Dla mnie trochę nieludzka pora, bo ja sobie lubię później wstać środa, więc nagrywam ten komentarz w czasie, kiedy ten filmik zostanie wypuszczony w tym samym dniu. Rano wczoraj już nie zdążyłem, ponieważ Steam przechodził renowację, że tak powiem, został wyłączony na kilkanaście minut i nie chciało mi się tak naprawdę czekać. Ale słuchajcie, dzisiejszy temat, temat dnia, temat tygodnia, jeżeli chodzi o wasz wybór, pochodzi od Razeera szesnaście, którego tutaj serdecznie pozdrawiam, bardzo często gramy razem ze sobą. Razeer szesnaście zaproponował temat uzależnienie, czym jest i jak nas pochłania. Trochę to taki temat, bo ja wiem, um, powiedzmy na jakąś, na jakiś talk show, słuchajcie, pochłaniany przez uzależnienie. Ale tak naprawdę nie ma się z czego śmiać, ponieważ uzależnienie to naprawdę jest bardzo kiepska sytuacja. O, tutaj mi się granat błyskowy, granat ogłuszający bardzo przydał, bo sobie go rzuciłem um, zapobiegawczo w to miejsce, na te schody i od razu zobaczyłem, że tam będzie przeciwnik i bach.
Był przeciwnik i mogłem go sobie zdjąć. Jeszcze tutaj gram z Karem L, jakby ktoś się pytał, z Karem um, jako drugą bronią. Zamieniam sobie po prostu pistolet na jakąś broń e, po martwym ziomku, żeby ją podnieść, żeby w ramach sytuacji awaryjnych nie wyciągać pistoletu, tylko wyciągać normalną e, broń główną. E, Black Ops dwa i ogólnie Call of Duty daje taką możliwość zamiany broni dodatkowej na broń e, główną wtedy, kiedy podniesiemy po, po, jakimś mar- po jakiejś martwej osobie. Dobra, okej, skupmy się na tym tematu, Uzale- na tym temacie. Przepraszam, jestem trochę niewyspany. E, uzależnienie, czym jest i jak nas pochłania? No więc, czym jest uzależnienie? Generalnie uzależnienie, można powiedzieć, że jest to, ja bym powiedział, że nie, nie przytoczę tutaj słownikowej definicji oczywiście, tak? Studiowałem psychologię, jak dobrze wiecie, ale już nie pamiętam konkretnie takiej stricte słownikowej definicji. Uzależnienie jest to, powiedzmy, e, czynność, tak? Bo można by powiedzieć, że zażywanie narkotyków, picie alkoholu, można by powiedzieć, że jest to czynność. E, tak samo jak granie na komputerze i na tym się tutaj skupimy, na uzależnieniu od grania na komputerze, od gier. E, czynność, bez której praktycznie nie możemy funkcjonować normalnie. E, czynność, podczas której musimy e, konsumować, e, bo gry też, ja stosuję określenie konsumować do, do różnych rzeczy, gry też według mnie można konsumować, czyli można używać, tak? Kino też można konsumować, czyli można chodzić do tego kina, tak? To takie generalnie określenie. E, czyli jest to czynność, podczas której konsumujemy, e, robimy coś, ale generalnie mówiąc, konsumujemy daną rzecz e, albo e, no daną rzecz, albo daną czynność, kurczę, chociaż to się trochę miesza, tak? No w każdym razie wiecie, o co mi <laughs> chodzi, tak? Jest to uzależnienie e, od, od czynności, od, od danej rzeczy, bez której nie wyobrażamy sobie po prostu życia, tak? Musimy to robić. Musimy to robić, jesteśmy zmuszeni, to nawet nie jest nasza wolna wola, e, żeby, żeby coś takiego czynić, ale poniekąd organizm na przykład, czy to biologicznie, czy to umysłowo, czy to psychicznie, nas zmusza, żebyśmy podejmowali daną czynność, czyli na przykład zażywali coś albo grali na tym komputerze, oglądali telewizję. Uzależnić można się praktycznie od wszystkiego, od kina, od książek, od, od jakiejś osoby, bo miłość jest takim uzależnieniem, można by powiedzieć. Od, od alkoholu, używek, od grania, no po prostu wszystko może być naszym uzależnieniem. Uzależnienie też można podzielić na dwie, na dwie kategorie. Jest to uzależnienie biologiczne, kiedy uzależnia nas jakaś substancja i nasz organizm przyzwyczaja się w szybko lub wolno, w wyższym lub niższym stopniu do tego, żeby ona była w tym organizmie. I tutaj mam na myśli alkohol albo nikotynę. Ja jestem uzależniony od papierosów, ale staram się teraz walczyć z tym nałogiem i kupiłem nawet specjalne plastry i tak dalej i tak dalej. Życzcie mi szczęścia. Albo może być to uzależnienie psychiczne i właśnie granie na komputerze jest takim uzależnieniem psychicznym. Bardziej kiedy tak jakby już tak jesteśmy przyzwyczajeni do danej czynności, że nie wyobrażamy sobie życia bez niej. I ona nas kompletnie pochłania. Ja, można powiedzieć, jestem uzależniony od gier w pewnym stopniu, chociaż jestem w stanie wyjechać gdzieś na kilka dni, nawet dobrze się z tym czuję, kiedy po prostu nie ma komputera, tak? Ale w jakimś tam stopniu na pewno jestem uzależniony od gier, tak? Także tutaj będziemy, tutaj chciałbym wam powiedzieć o tym uzależnieniu od produkcji, od tytułów komputerowych. Generalnie uzależnienie nigdy nie jest dobrą rzeczą. Zaburza nasze funkcjonowanie, nasz rytm dzienny. Musimy robić chociażby na papierosa jakieś przerwy. Uzależnienie od alkoholu powoduje to, że stajemy się agresywni. Jezu, tutaj, tutaj był, był okropny fail z mojej strony, a chyba jeszcze większy ze strony tego gościa i kolejny awans na poziom. Uzależnienie od alkoholu sprawia, że jesteśmy agresywni. Uzależnienie też sprawia, że od czegokolwiek, że e, przestajemy wykonywać obowiązki codzienne. Jest to jedna z oznak, że pora z czymś skończyć i pora z czymś walczyć, z jakąś czynnością albo z jakimś nałogiem wtedy, kiedy myśl o nim i potrzeba jego wykonania, potrzeba zapalenia, wypicia kompletnie zaburza nam codzienne funkcjonowanie. Rzucamy na przykład przez to pracę, zawalamy przez to szkołę, zawalamy przez to studia, nie jesteśmy w stanie skupić się na jakiejś czynności, póki nie wykonamy poprzedniej czynności i kompletnie popadamy w taką ruinę. Znałem osobę i zapewne wy również możecie znać osoby, które były uzależnione od, od, od wielu rzeczy, tak? Znaczy na pewno znacie osobę, która była od czegoś uzależniona. Ja znam na przykład taką osobę, która była uzależniona od World of Warcraft, czyli tego bardzo popularnego M M O R P G. Zawaliła przez to studia i do tej pory Nie ma wyższego wykształcenia. Chyba zawaliła przez to też liceum, ale akurat tego nie jestem pewny. Ta osoba wydała również około trzech tysięcy złotych na World of Warcraft, bo jak wiadomo, to polega na abonamencie. Po prostu nie mogła sobie odmówić, tak? Popsuła sobie, można by powiedzieć, praktycznie życie przez to uzależnienie, bo nie była w stanie normalnie funkcjonować, tylko musiała od rana do nocy siedzieć ze swoim klanem, chodzić na instancje, na jakieś rajdy, na jakieś walki klanowe i, i zniszczyła sobie własną przyszłość. Oczywiście, no, studia jak studia, zawsze w każdym okresie można zdać maturę, można zostać magistrem, czy tam zrobić licencjat, czy inżynierem, na jakiekolwiek studia byście nie chodzili, no ale im wcześniej, tym lepiej. Nie pozwólcie nigdy, żeby gra, żeby cokolwiek, jakakolwiek czynność, jakakolwiek substancja was na tyle pochłonęła, bo nie tylko zniszczycie sobie, nie wiem, studia, szkołę, pracę, ale także to są kontakty z waszymi ukochanymi, to są kontakty z rodziną, to jest zamykanie się kompletne w domu, e, nigdzie nie wychodzenie. Można by powiedzieć, że praktycznie każdy no-life jest w pewnym stopniu uzależniony od gier komputerowych. Ja na przykład dosyć mało wychodzę e, z domu. <laughs> Raczej siedzę przy komputerze przez długi czas, no ale jestem w stanie, tak? Jestem w stanie gdzieś pójść i jestem już dosyć dorosły, od gry lubię od kilkunastu lat, od kilkunastu lat gram w te gry, ale pamiętajcie też, że uzależnienie można w każdym wieku wpaść, w tą pułapkę, w ten ciąg. Ostrożnie też z alkoholem. Codzienne picie alkoholu, nawet małe piwko również może was wpędzić w uzależnienie, nawet się nie obejrzycie, więc musicie na to uważać. E, moje statystyki to dziewiąty poziom, trzydzieści dziewięć do siedmiu. Nie jest to jakaś oszałamiająca gra, jakby to powiedział jakiś pro z koda, za którego się oczywiście nie uważam, ale można tutaj skopiować. Natomiast bardzo fajnie, że udało mi się wbić Vtola, jak tylko go odblokowałem. Jest to moja pierwsza gra z Vtolem i już od razu udało mi się go wbić. Mam nadzieję, że ten temat był dla was ciekawy. Ja muszę was bardzo przeprosić za to, że jestem niewyspany, ale jak mówiłem, nagrywam ten komentarz o ósmej trzydzieści, a to jest dla mnie nieludzka godzina, czy tam ósmej dwadzieścia. W ogóle wstałem dzisiaj o siódmej, żeby to nagrać, ale nie dałem rady. <laughs> Po prostu nie dałem rady. Obiecuję już, że będę wyspany na, w następnym komentarzu <laughs> dogrywanym, ale mam nadzieję, że trochę poruszyłem ten temat i udało mi się coś tam powiedzieć, także dzięki wam wielkie, że byliście ze mną do końca. Do zobaczenia na polu walki, synu. I jak wam się podoba to nowe pożegnanie? <laughs>